Wiecie, co mnie motywuje? Kiedyś usłyszałam takie zdanie od Roberta Greene'a, od Gary'ego V, a brzmi ono: kiedyś umrzesz. I to wywołało takie emocje u mnie w głowie, że naprawdę zaczęłam zastanawiać się nad tym, czy jestem zadowolona ze swojego życia, czy robię to, o czym marzę, czy dążę do celów, które sobie wyznaczam. I podsumowując, wyszło mi, że nie do końca jest tak, jakbym chciała, nie do końca to jest to, o czym marzę i czego pragnę. I zaczęłam zastanawiać się, co tak naprawdę blokuje mnie przed tym, żeby, żeby spełniać te marzenia, żeby się przestać bać. I pierwszym, pierwszą rzeczą, która przyszła mi do głowy, było lenistwo. I przez to ustawiłam sobie w telefonie przypomnienie każdego dnia, ile zostało mi dni do końca życia. I teraz codziennie o godzinie dwunastej dostaję powiadomienie o tym, że zostało mi na przykład dwadzieścia jeden tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt sześć dni życia. E, tak, e, pamiętam o tych liczbach. I wiecie co? To pomaga, e, dlatego że ja co wieczór kładąc się spać, e, dostaję takie powiadomienie, ile mam dni. E, I myślę sobie, kurczę, jutro musi być lepszy dzień, jutro muszę dać z siebie więcej, jutro muszę być lepsza, muszę spełniać swoje cele um, i obowiązki również. I bardzo mi to pomogło w takim myśleniu, które miałam gdzieś tam z tyłu głowy. I przestałam bać się również opinii innych ludzi. Nie mówię, że to przyszło do końca, bo wiadomo, to wymaga czasu i mm, praktyki. Natomiast to, że ja tutaj jestem, że nagrywam do Was to wideo, że patrzę w kamerę, której Wy nie widzicie, um, dla mnie to jest już bardzo, bardzo dużo um, od czasu, kiedy usłyszałam to zdanie. Um, a minęło już jakieś, nie wiem, ponad pół roku na pewno. Także zobaczcie, jak długo zajęło mi oswojenie się z myślą, że ktoś może mnie oceniać, ale nie warto się tym przejmować, bo naprawdę nie warto. Bo wyobraźcie sobie, że, że macie już te osiemdziesiąt pięć lat i macie umrzeć na przykład na drugi dzień. I tak sobie myślicie, czy rzeczywiście moje życie wyglądało tak, jak sobie wymarzyłam? Czy rzeczywiście dałam z siebie te sto, dwieście procent, um, które miałam do wykorzystania przez dwadzieścia kilka tysięcy dni mojego życia?
I jak sobie uświadamiam, że kiedyś na pewno nadejdzie ten dzień, bo nie jesteśmy nieśmiertelni, to przypominam sobie, że każdy dzień ucieka przez palce, gdy nie robimy czegoś, o czym marzymy, gdy nie robimy czegoś, e, czego się boimy, bo każde nowe wyzwanie, nowe cele, nowe mm, przygody em, sprawiają, że jesteśmy bardziej doświadczeni. E, Doświadczamy mm, różnych emocji, y, i tych złych, i tych dobrych, które uczą nas w przyszłości zarządzać lepiej swoim czasem, swoimi pieniędzmi, em, swoim reakcją na słowa. I tak naprawdę dwa słowa, czyli kiedyś umrzesz, napędzają mnie do tego, by żyć. I to nie jest tak, że e, śmierć mnie mobilizuje, mm, ale to jest tak, że myślę sobie, że mam do wykorzystania tylko dwadzieścia, niecałe dwadzieścia dwa tysiące dni życia. E, I jak sobie pomyślę, że mija tydzień, to jest tylko siedem dni. Ale jak minie rok, minie dwa, miną pięć, to to jest trochę przerażający fakt, że mm, możemy tak łatwo stracić te dni, siedząc przed komputerem, na YouTubie, na laptopie, nie robiąc nic, co sprawia, że jesteśmy lepsi, że możemy więcej, że jesteśmy szczęśliwi, bo to nie chodzi tylko o pracę, ale również o spełnianie takich emocji, które gdzieś tam nam towarzyszą podczas życia. I nawet spędzanie czasu um, jeżdżąc na rowerze może być bardziej pożyteczne niż oglądanie telewizji um, w środku dnia czy seriali na Netflixie. I to, to jest taka refleksja, która jest w mojej głowie i właśnie motywuje mnie, jest moją inspiracją bardziej do tego, by, by zmieniać coś każdego dnia, a nie tylko marzyć długoterminowo, ale również spełniać te cele, które każdy ma i każdy chce je spełniać, tylko nie każdy zdaje sobie z tego sprawę, że nie jest nieśmiertelny, że kiedyś umrze. I te słowa bardzo do mnie trafiają i czy trafią do ciebie, tego nie wiem, ale chciałabym, żebyś dokładnie przeanalizował to, co powiedziałam. Kiedyś umrzesz. Każdy kiedyś umrze. I zastanów się, czy chcesz, żeby twoje życie wyglądało tak jak do tej pory?
Chcesz oglądać seriale na Netflixie do końca życia? No nie wydaje mi się. Na pewno chciałbyś mieć piękny dom, chciałbyś mieć jakieś pewne umiejętności, które nie przychodzą z dnia na dzień, wymagają czasu. Chciałbyś e, mieć wspaniałą rodzinę, dzieci, wnuków, e, które wychowasz. I, i to są marzenia takie, myślę, każdego z nas, które nas dotyczą. I to, czy my je spełnimy, zależy tylko i wyłącznie od nas. Dlatego też nie powinniśmy oczekiwać niczego od drugiej osoby, ani obwiniać nikogo wokół, że to nam coś nie wyszło. Dlatego, że to jest w Twoich rękach, żeby, żeby przeżyć życie takim, jakim byś chciał, żeby mieć to, co, to, co ci się marzy. I zobacz, jakie masz możliwości. Kiedyś nie było tak, że otwierałaś laptopa i mogłaś wszystko wygooglować. Każdy pomysł na biznes, każdy pomysł na zarobienie pieniędzy, każdy pomysł na spędzenie czasu z bliskimi, zakupy. A teraz masz taką możliwość, to dlaczego jej nie wykorzystujesz? Możesz każdego dnia poświęcić odrobinkę czasu. Odrobinkę, jedną godzinkę z dwudziestu czterech, mm, którą poświęcisz na rozwijanie siebie. I marnujesz to na Netflixa. Albo na inne rzeczy, które nie, nie rozwijają twojego myślenia, twojego życia. Nie sprawiają, że jesteś lepszy. Dlatego weź się w garść i zacznij coś robić. Przestań siedzieć. Przestań się bać i bądź sobą. Zacznij spełniać marzenia. Masz jedno, jedno, jedyne życie, które możesz przeżyć. Dlatego żyj tak, jakby jutra miało nie być. Juhu!